Witam was, z tej strony Repus, a to jest odcinek, w którym delegalizujemy Japonię, anime i inne chińskie bajki. Japonia ma jakiś sojusz? Nie ma, tylko jednego wasala, którego jest akurat w trakcie anektacji, ma zero punktów, ponieważ ma powyżej pięćdziesiąt procent Liberty Desire. No cóż, bywa. Tam się po prostu niszczy inne państwa. Przepraszam Japonię, a w sumie nie, obyś kurwo zdechła. No i w ten oto sposób misie przesz-, przepłynęły morze. I wbiły, kurwa, do Japan. O Boże, ale dziedzic! Obyś zgi-, zginął Bjorn, masz zarąbistego brata. Ale miśki rozwaliły tutaj ich. No i po ich marnej flocie. Tu na stolicę. Nigdy nie jest nic expensive na... Chociaż trochę by się przydało to zbić. Na punkty administracyjne. Ale próbuję mi gangbang zrobić na twarz. Dobra. Wygrali jedną bitwę. Ale oto zjednoczona armia pod dowództwem Bjorna drugiego leci rozprawić się z tymi Japończykami, Chińczykami i ich śmiesznymi bajkami. Tu stanę w tym miejscu ze względu na właśnie pokonanie floty, która w tym momencie padła. Przyda staniecie w tym miejscu, by widzieć, gdzie jest ich armia, jednocześnie blokować im możliwość przejścia tutaj cieśniną. <clears throat> Dobra, oczekujemy teraz na ich ruch, idą. Ole fajnie, Bjorn szybko zdechł. <laughs> Ale w czasie wojny, czyli minus dwa stabilności. No jest trochę gorzej.
Jakbym teraz im zwiększył, to by spada, spada koszt stabilności, ale i tak niezbyt duży w tym momencie. O, chyba nie. Gdybym miał minus dwa za przejście, to bym ich zniszczył. Na Kyoto od razu. Po stolicy będą mieli. Jakieś resztki armii zostały. Czekajcie, to wasza jedyna nadzieja. sto trzynaście punktów. Ale zarąbiliście, pięć czy cztery. To ja go tak oszczędzam, poza tym dziedzica nie ma. A medwiedzi nie mogą umrzeć. Nasze miśki. No właśnie, gdybym zapłacił ten punkt, miałbym, mniej, miałbym trochę mniej problemów właśnie z Religious Unity. Ale heretycy to są ci. I to nie jest w sumie tęgdy tylko było. Teraz to już nie jest żaden odłam religijny z tego. Uuu. Który... Które ludy chcą się buntować podczas wielkich podbojów? I... Guany, Gany. Dobra, wam podniosę. Uuu, Luan Xanwa. Trzeba chyba podesłać wojsko tutaj. Całkiem go sporo. Ze względu na to, iż państewka w tej okolicy mogą chcieć się buntować. A gdzie to jest? Unresty. To są unresty. Mogę ich trochę opóźnić, ale niestety nie sprawić, że wyparują. Przynajmniej w tym momencie, jak się zbuntują, to tak, ale w tym momencie to nie. Albo może... <clears throat> No nie, jednak w Luan wybuchli. Akurat, kurwa... A nie, otacza fort, okej. Potrzebuję wsparcia. Kyoto padło. Tu przegrali. Wróćcie się na fort.
Kolejna prowincja nawrócona. Chodźcie tutaj. Okej, wygrali. Tym jeszcze na południe się ruszę, żeby mieć tutaj mm, taką, że się wyrażę, e, przestrzeń, czyli rozdysponowanie wojskiem, które mogą kontrolować te prowincje. Tu się chcą buntować. Znaczy odbijają prowincję. Mi się nie podoba w ogóle to zachowanie. Jest karygodne. Wymaga potępienia. Czy tutaj? Te tysiące mierne podróby wojska. Mino zdobyte. Został ostatni fort. <clears throat> Przydałby się jeszcze jakąś jednostką ruszyć tutaj. Ja względu, by odkryć te wyspy. No i przy okazji jednocześnie tam. Bo też widzę, że jest jakiś przemarsz. Chociaż nie wiem, czy jestem w stanie wojny. Przez to byłoby możliwe przejście tam. Okej, wy staniecie w tym miejscu, bo tu flota stoi. Ale nie wy. Okej. Teraz tutaj. Stabilność, świetnie, ale coś chyba jeszcze było? Nie, okej. Stabilność to świetna informacja dla nas. Jakieś bunty im powybuchały. Ej, te wyspy chyba nie należą do nich, bo nie mogę tam przejść. O cię panie. Tak sobie ułożę mój Jan Mayen na razie.
Po prostu ruszę na tych Bizantów tutaj. Ale musiała być konieczna pa- pauza, ale z tego też powodu przedłużę wam trochę ten odcinek. Uuu, ale tutaj... A, bo to się zmieniło na moich buntowników. Tego mnie tak pobiło. A bo oni zaczęli od razu jako moi i teraz oni mają przesrane z tego powodu. Zauważyłem, że miałem dużego farta, dziewięćdziesiąt dziewięć procent overextencji. Zanim się prowincje okorują, to kolejne sobie pójdą do korowania. Technologia militarna, dzięki czemu mogę sobie podnieść jednostki. Oczywiście kurweriny, a co by innego. Naprawiać tutaj flotę. Wydaje, że wszędzie są duże unresty, tak, to prawda. Z tego też powodu niestety muszę upgrade'ować, e, raczej podnieść autonomię. Nie wiem, czy tym wojskiem da się ruszać. Dobra, trzeba tutaj was pokonać, bo wy za dużo prowincji przejmujecie. Mało buntów zostało, rebel frakcji. Dlatego sądzę, że albo byśmy dobili w tym momencie Indochiny, albo ruszyli. O, są wasalem Vijayanagaru w ogóle. A nie, to ich mieliśmy zaatakować. Oni są... Mają przez, przez Malwę gwarantowane tylko niepodległość. Tego ruszę tutaj dwoma jednostkami i zaraz pójdę na Chiny, znaczy na Indochiny.
Mogę już przestać płacić flocie, to jest pewne. Nie będzie mi teraz potrzebna. Tak samo w sumie fortom. Nie lubię później się męczyć z tym, że muszę latać na lewo i prawo. No i głównie ta korupcja przez Religious Unity mnie boli, także cały czas. Walczę z tym Religious Unity, walczę, a to ledwo w górę idzie. A stabilność poproszę. Się przyda. I jeszcze was dobiję, proszę bardzo. Hajs od was wezmę. Stabilność się bardzo przyda, zmniejszone unresty, większa e, szansa na religious, na nawracanie i tak dalej, i tak dalej. Coraz mniej manpowera jednocześnie mam. Zaczynałem z miliardem manpowera, teraz mam tylko czterysta milionów. Selekcja naturalna po prostu. Nie ma co upgrade'ować shipów, szczerze mówiąc. I tak mam najlepszą flotę chyba na świecie. Portugalia i Hiszpania nie byłyby w stanie mi dorównać, zgaduję. Chyba żeby się obydwie złączyły. Okej. Casus belli. Lecimy. Trzeba szybko tu przerzucić armię, by móc czyścić wojsko malwijskie, które by chciało iść. Mówię, że nawet na te forty nie więcej pieprzenia, gdyż oni teraz sobie będą chodzić i tak przyjmować forty. Mogę nie zauważyć i się męczyć później całą wieczność odbijaniem tych fortów. Ja na przykład przez Delhi idą teraz. Oj, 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 wy chyba nie widzicie, nie widzicie mapy. Coś tak myślę. Nie wiecie, że wojsko Jan Mayenu jest kurwa niepokonane. Chyba że przez moją głupotę to się zdarza. Ale ogólnie jest niepokonane. Okej. Widzicie? Zostać. A, minus jeden.
Jakaś marna armia pokonana. I oblegamy. Naszym, naszą nagrodą wykonanie misji z oczywiście Manpower Recovery Speed, którego i tak mamy ponad max. Ja o tym mówiłem, chyba że idą na Patino, Patnę odbijać. Top. Nie, stanęli obok. Nie dać się wyrżnąć. Jak świnie zażynane. <clears throat> dwadzieścia osiem Religious Unity. No to jest progres, powiem. Na pewno większy niż byłby bez, bez idei religijnych. Wiesz, tak myślę, humanistyczne byłyby lepsze. Z powodu mniejszej ilości buntów. I tak dalej. Wy się cofacie gdzieś w pizdu tam daleko. Ja bym z tą Malwą już pokój wziął. Jedną prowincję tylko. Niedługo zachcę więcej. To lepiej kurwa uważajcie. No chyba wezmę więc, wezmę to, to i od razu tam pójdę Janupur i tak dalej się wbiję w te dwa państewka. Przejmować tą prowincję, zaraz na stolicę im się rzucimy. Po stolicy pójdziemy gdzie... Gdzie da radę. Jak nie będą chcieli się jeszcze zgodzić. Dawaj, dawaj. Ja sobie fokus na administracyjne zrobię. Dawaj, dawaj. Oni tu idą na moje forty. Nie, cofają się. To kurwa szczęście.
Teokracją będę, jak no Jan Mayen. No i humanistyczna. <clears throat> Ale muszę się zgodzić na te dwie prowincje. Okej, z wami trus na prowincję. Waszą jedyną. No i co, zaraz lecimy dalej. Nie, nie przeszedłem przez Bengal. Ja nie potrzebuję Bengalu do tego, co planuję. Uuuu! Kurwa! Dziedzic Bóg! Dziedzic, kurwa, Bóg! Nie będzie z małej, żeby nikogo nie urazić, ale to jest dziedzic, kurwa, Bóg! Ło, sześć, sześć, sześć! Co mi się urodziło? Ja chciałem tego nazwać Gustavus Adolphus, ale... Bo tylko Gustaw Adolf miał chyba w tej grze same szóstki. Ja pierdolę. Dobra, wy już się podajcie. Wiem, że kiedyś w grze było tak, że jak zajęli chociaż jedną prowincję, to nie można było ich anektować. Okej, teraz trzeba ich pobić. Macie sojusz, nie macie, to szkoda trochę dla was. A ten dziedzic Bóg, jak zasiądzie, to... Kurwa, no nie wierzę po prostu. Ale im tutaj bunty wybuchają. Nadal wchłaniacie tych wasali? A mają ponad pięćdziesiąt procent Liberty Desire. siedemdziesiąt cztery. Mino. Nie, Kyoto. Kyoto jest nadal. Ale w końcu zarabiam. Wyłączyłem forty i zarabiam. Kolejne prowincje nawracane.
Kolejna anektacja prowincji, państwa. Kolejne dwieście hajsów. W końcu Jan Mayen podnosi się z, ze swoich problemów finansowych, które miał przez ułamek sekundy. A ja myślę, że moglibyśmy w tym miłym akcentem, jakim jest nasz pierdolony, sorry za podjęcie nosa, po prostu choroba nie wybiera. Dobra, nieważne. Ja tutaj podejdę już do Mingu, żeby być gotowym na przyszł-, naszą przyszłą wojnę. A nie, tu widzę jeszcze, jeszcze państewko, które moglibyśmy spokojnie wchłonąć. W tym małym państewku później rzucimy się na nasze Indochiny, skończymy je tutaj gdzieś do tego momentu po prostu, by mieć tutaj tą Ayuttaję, która zostanie jakieś tam państewka dalej. I dalej będziemy rzeźnić. Później Japonię i tak dalej. Jak humanistyczne wejdę, to będzie zero po prostu problemów z buntami i będzie pójście rzeź, pójście rzeź. Jako że będę miał już dwie idee administracyjne, też dyplomatyczne i militarne, dzięki czemu będę mógł korować non-stop. Cały czas. Będzie piękne. Dawaj, misjonarze, szaleć. Chociaż manpower już mi się zmniejsza, ale jak i tak sądzę, że jak spadnie do tego momentu e, poniżej tych stu tysięcy, to te sto tysięcy będzie się utrzymywać non-stop. A więc jak, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Europy Universalis cztery. Będziemy w kolejnych odcinkach niszczyć tutaj Indochiny nasze, czy przyszłości nasze. Do zobaczenia, pa.